Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku z serii Największe górskie tragedie. Dzisiejsza historia często w zagranicznych mediach porównywana jest do wydarzeń, które rozegrały się na chyba najsłynniejszej przełęczy w historii, przełęczy w górach Ural, również w Związku Radzieckim. Chociaż ja nie do końca widzę podobieństwa pomiędzy tymi historiami, zarówno w jednej, jak i w drugiej są takie niewyjaśnione sytuacje, niewyjaśnione wydarzenia, no i to faktycznie jest jakimś podobieństwem, ale same historie są od siebie całkowicie różne. Nie przedłużając, zapraszam Was do poznania historii tragicznej wyprawy grupy Lewina. Wydarzenia, o których opowiada dzisiejszy odcinek, rozegrały się na najwyższej górze Kaukazu, Elbrusie. Wyprawa, której celem było zdobycie wysokiego, chociaż nietrudnego technicznie szczytu, przerodziła się w wstrząsającą walkę o życie całej grupy. Załamanie pogody, jakie nagle nadeszło nad masyw, rozpoczęło dramat zakończony wielką tragedią, a odnalezione na miejscu ślady niełatwo było wyjaśnić w racjonalny sposób. W tej sprawie pojawiło się wiele wątpliwości i pytań. Co tak naprawdę wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na zboczach Elbrusa? Rozdział pierwszy. Wyprawa. Na kanale pojawiło się już wiele odcinków opisujących czasami niewyjaśnione wypadki w górach Związku Radzieckiego. Podczas analizy ich przyczyn, jednym z głównych czynników doprowadzających do tych dramatów jest najczęściej pogorszenie się warunków pogodowych. Często historie te miały miejsce w niezbyt wysokich górach, gdzie jednak panuje surowy klimat, a cywilizacja oddalona jest o wiele kilometrów, przez co pomoc w takiej sytuacji nadchodzi dopiero po wielu dniach. Dzisiejsza historia pod tym kątem jest zupełnie inna. Wydarzenia rozegrały się na bardzo popularnej, lecz wysokiej górze w odległości zaledwie kilkuset metrów od schroniska. Elbrus był wtedy celem wielu wypraw. Kierownikiem sześcioosobowej grupy, o której będziemy dzisiaj rozmawiać, był Siergiej Lewin, doświadczony turysta i alpinista pretendujący do tytułu mistrza sportu w Związku Radzieckim, i ten tytuł otrzymują wyłącznie sportowcy legitymujący się przejściami wielu wymagających szlaków w swojej karierze. Lewin w górach wysokich miał już doświadczenie, brał też udział w akcjach ratunkowych w górach Kaukazu czy górach Tien Shan. Drugim, bardzo doświadczonym uczestnikiem był lekarz Siergiej Farbstein, także pretendujący do miana mistrza sportu. Osoby, które znały obu alpinistów, podkreślały, że dysponowali oni dużymi umiejętnościami, a na koncie mieli wiele długich i bardzo trudnych dróg w górach Związku Radzieckiego i czuli się oni pewnie nawet w takich trudnych, wymagających warunkach pogodowych.
Doktor Farbstein już dwukrotnie zdobył wcześniej szczyt Elbrusa, z kolei Lewin miał doświadczenie ze wspinaczki na wysokości około sześciu tysięcy metrów. Pozostałymi uczestnikami byli Oleg Bułdakow, Woronin, Łazariew i Odincow. Wyprawa na Elbrus odbyła się na początku maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i stanowiła ona część Turiady, czyli takich masowych wędrówek organizowanych w Związku Radzieckim. Była to bardzo popularna aktywność fizyczna w Związku Radzieckim. Te kilkudniowe, a czasami nawet kilkunastodniowe wędrówki były skrupulatnie planowane, a udział w nich był uzależniony od doświadczenia uczestników. Turyści rozpoczynali od krótszych wędrówek w prostszym terenie, by następnie wraz ze wzrostem doświadczenia móc wziąć udział również w takich dłuższych, wielodniowych wędrówkach w wysokich górach. Grupa Lewina pochodziła z Leningradu. drugiego maja zespół opuścił słynne schronisko jedenaście, położone na wysokości czterech tysięcy stu metrów na zboczach Elbrusa. Często z rosyjskiego mówi się na nie priut, co oznacza właśnie schronisko. Celem kierownika Siergieja nie miało być wówczas zdobycie szczytu położonego ponad tysiąc pięćset metrów wyżej, lecz tylko uzyskanie odpowiedniej aklimatyzacji. Był to początek ekspedycji, więc za istotny aspekt słusznie uznano przyzwyczajenie organizmów do pobytu na dużej wysokości przed tym decydującym atakiem na szczyt. drugiego maja około godziny piętnastej, a według innych źródeł o godzinie czternastej trzydzieści, zespół prowadzony przez Lewina spotkał inną schodzącą ze szczytu grupę alpinistów i z rozmowy pomiędzy kierownikami wynikło, że celem Siergieja jest podejście jeszcze przez około godzinę w górę, a następnie zejście aż do schroniska na noc. Grupa schodząca tamtego dnia ze szczytu również była częścią Turiady. Co ciekawe, zespół Lewina należał do najbardziej doświadczonych, dlatego podczas tamtych dni pełnił on na Elbrusie funkcję także zespołu ratunkowego, takiego awaryjnego. W razie gdyby inne ekipy działające w ramach Turiady napotkały jakieś poważne problemy, no to oni mieli właśnie ruszyć na pomoc. Po krótkiej rozmowie obie ekipy poszły w swoją stronę i po podejściu przez kolejne czterdzieści minut kierownik Siergiej zarządził taką krótką przerwę, odpoczynek, łyk ciepłej herbaty i jakąś małą przekąskę. Podczas tego postoju gwałtownie zaczęła zmieniać się aura. Nad masyw nadeszły chmury i wzmógł się wiatr. Lewin podjął wtedy decyzję o wykopaniu jamy śnieżnej i zabiwakowaniu w niej. Według niektórych źródeł Lewin początkowo zaczął schodzić, a dopiero po chwili podjął decyzję o biwakowaniu. I to postanowienie o zabiwakowaniu później było wielokrotnie kwestionowane. Uważano, że skoro grupa znajdowała się na wysokości około czterech i pół tysiąca metrów i według ustaleń pogoda tamtego dnia nie była na tyle zła, by uniemożliwić zejście do schroniska, To dlaczego Lewin podjął tak szybką decyzję o wykopaniu jamy śnieżnej? Według niektórych ekspertów ten doświadczony alpinista chciał w ten sposób przygotować zespół do biwaków na wyższych wysokościach w Pamirze czy w górach Tien Shan, ponieważ takie wyprawy również były planowane. Przez radiotelefon Siergiej powiadomił kierownictwo Turiady o swoich planach. Podczas tej nocy z drugiego na trzeciego maja warunki pogodowe nie poprawiły się, a co gorsze uległy nawet pogorszeniu. Wiatr wzmógł się i wiał z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę, a na dodatek sypiący śnieg pogarszał sytuację. W nocy temperatura wynosiła minus pięć stopni Celsjusza. Kierownik Lewin, świadom, że choć jego zespół dobrze zniósł nocleg, to kolejny biwak w jeszcze gorszych warunkach może okazać się już zbyt dużym ryzykiem i podjął on z rana decyzję o zejściu. Niestety widoczność była na tyle ograniczona, że grupa miała duży problem ze zlokalizowaniem właściwej drogi, a wcześniej dobrze widoczne ślady innych grup zostały już zasypane przez świeży śnieg. Zejście nie było łatwe, doktor Farbstein kilka razy przewrócił się, według niektórych źródeł upadł dwukrotnie, a przyczyną tego miało być pogorszenie jego stanu zdrowia, mężczyzna miał również podobno jakieś problemy ze wzrokiem. Kiedy Lewin zorientował się, że pobłądzili, podjął decyzję o powrocie do jamy śnieżnej wykopanej dzień wcześniej. Co ciekawe, w drodze do niej radzieccy alpiniści napotkali schodzących ze szczytu dwóch Japończyków, którzy także pobłądzili i zaoferowali im oni swoją pomoc i wspólnie dotarli do wykopanego schronienia. To niestety pod ich nieobecność zostało już częściowo zasypane i było w nim mniej miejsca niż wcześniej, ponieważ jedna z wykopanych komór się zawaliła. Doświadczony kierownik z pewnością wiedział, że na Elbrusie do wielu wypadków dochodziło w momencie, gdy alpiniści schodzili w złych warunkach atmosferycznych i gubili właściwą drogę. Posiadając radiotelefon, uznał on, że bezpieczniej będzie wrócić do schronienia i połączyć się z ratownikami. Ze względu na obecność Azjatów w jaskini było o wiele ciaśniej niż dzień wcześniej. Wszyscy odczuwali już tamtego dnia duże zmęczenie, a w grupie, choć panował niepokój, to nikt jeszcze nie panikował. Kierownik połączył się nawet z liderami innych grup, radiotelefon w jamie śnieżnej działał, choć z pewnymi problemami trochę przerywało rozmowy, ale dało się porozumieć. Co zastanawiające, podczas tamtej rozmowy Lewin nie wezwał pomocy, nie wszczął on alarmu. Z tego też względu w schronisku nie podjęto decyzji o natychmiastowym wysłaniu zespołów ratunkowych, uznając, że skoro sytuacja nie jest jeszcze krytyczna, to nie warto wysyłać ekip poszukiwawczych, bardzo ryzykując, że i one zgubią się w tak trudnych warunkach. Kiedy zbliżał się już wieczór, a pogoda wciąż nie ulegała zmianie i w coraz gorszym stanie znajdował się doktor Farbstein, Lewin połączył się ze schroniskiem i wówczas poprosił o zorganizowanie akcji ratunkowej z samego rana czwartego maja. Lewin ustalił kolejne połączenie z kierownikami Turiady na godzinę siódmą rano, a całą rozmowę zakończył słowami: liczymy na grupę ratunkową. Podobno już trzeciego maja na poszukiwania jako jedyna wyruszyła grupa Leonida Ebrila. Tylko oni podejrzewali, że zespół Lewina może tak naprawdę być w dramatycznej sytuacji. Niestety pogoda uniemożliwiła im odnalezienie grupy i ekipa Leonida wróciła do schroniska na noc. Niestety sytuacja w jamie śnieżnej robiła się coraz trudniejsza. Intensywne opady śniegu zasypywały wejście, dlatego wewnątrz było coraz mniej tlenu i w pewnym momencie trójka Rosjan postanowiła odkopać wejście i wyjść na zewnątrz. Lewin, Łazariew oraz Woronin wyczołgali się z wnętrza jamy i zaczęli odkopywać wejście. Podczas tej czynności dostrzeżono w oddali światła schroniska, mgła rozstąpiła się, lecz mimo tego Lewin nie zdecydował się wysłać nikogo po pomoc, ponieważ uważał, że jego partnerzy byli już w złym stanie i obawiał się, że po prostu oni nie dotrą do schroniska. Uznał, że dużo bezpieczniej będzie oczekiwać nadejścia ratowników w jamie śnieżnej do rana. Doktor Siergiej nie był już w stanie chodzić, a Bułdakow zachowywał się bardzo podejrzanie i podobno nie był on już w pełni zdrowy na umyśle. Komunikacja z nim była utrudniona, bredził, był taki nerwowy. Podczas kolejnych kilku godzin na zboczach Elbrusu rozegrał się dramat, którego dokładnego przebiegu najprawdopodobniej już nigdy nie uda się ustalić. Choć wiele wydarzeń z tamtej nocy da się racjonalnie wyjaśnić, no to niektóre pozostają do dziś tajemnicze i niewytłumaczalne. Około godziny siódmej rano obudził się w namiocie Odincow. Przez kolejną godzinę odkopał się ze śniegu, wyszedł z tego namiotu i wyczołgał się z jamy na zewnątrz. Dwóch nieprzytomnych towarzyszy zobaczył jeszcze w jamie, a trzech kolejnych partnerów zobaczył już po wyjściu na zewnątrz, leżeli oni w pobliżu wejścia do ich schronienia. Co ciekawe, nie mieli oni na sobie butów, jeden z nich nie miał również kurtki, a inny miał opuszczone spodnie. Woronin leżał tuż przy wejściu, w rękach trzymał nartę Japończyków, którą najprawdopodobniej do samego końca odgarniał śnieg. Odincow nigdzie nie widział jednego z Japończyków, z kolei drugi podobno był przytomny i znajdował się w jamie, ale nie był on w stanie samodzielnie schodzić, więc Rosjanin sam ruszył po pomoc i szybko natrafił na grupę ratowników poszukujących właśnie duetu Japończyków. Odincow wskazał im miejsce, gdzie znajdowała się wykopana jama śnieżna. Ratownicy w pierwszej kolejności natrafili na ciało Bułdakowa, który wykazywał oznaki życia, lecz zmarł chwilę później i na jego twarzy były widoczne obrażenia. Następnie odnaleziono doktora Siergieja w ciężkim stanie i natychmiast został on przewieziony do schroniska. Natomiast jeden z Japończyków został odnaleziony poza jamą śnieżną w lodowej szczelinie.
Niestety nie dało się już mu pomóc, nie wykazywał on oznak życia, najprawdopodobniej przebudził się przed Odincowem i sam postanowił rozpocząć zejście, nieszczęśliwie wpadając do lodowej szczeliny. Z kolei jego partnera, którego widział Odincow, udało się uratować. Na śniegu odnaleziono ciała Lewina, Łazariewa oraz Woronina i także żaden z nich nie wykazywał już oznak życia, a w szpitalu niedługo później w wyniku hipotermii zmarł także lekarz Farbstein. Z ośmiu osób tamtą noc przeżyły zaledwie dwie. Opinia publiczna była wstrząśnięta dramatem, jaki rozegrał się na Elbrusie. Tym bardziej niezrozumiałym, że dokładnie w tym samym czasie inna, dużo mniej doświadczona grupa młodszych ludzi również biwakowała w jamie śnieżnej i ona, choć mocno wychłodzona, to sama bezpiecznie dotarła do schroniska. Jeszcze więcej pytań pojawiło się, kiedy na jaw wyszły kolejne fakty. Przy odnalezionych alpinistach brakowało części ich sprzętu i wyposażenia, tego najrzadszego, zagranicznego i najdroższego. Na dodatek w jamie śnieżnej odnaleziono kałużę krwi, a sekcja zwłok wykazała, że w żołądku jednego z uczestników grupy Lewina odnaleziono włosy innego członka grupy. Zastanawiające było również to, że w śniegu odnaleziono zniszczony radiotelefon należący do Lewina, więc to połączenie o siódmej rano najprawdopodobniej i tak nie byłoby możliwe, bo jego radiotelefon już nie działał. Co ciekawe, zespół miał przy sobie aż pięćdziesiąt dwie śruby lodowe. Nikt racjonalnie nie był w stanie wyjaśnić, po co im było aż tyle tego sprzętu na takim wyjściu aklimatyzacyjnym do wysokości czterech i pół tysiąca metrów. Śruby lodowe służą do zakładania punktów asekuracyjnych podczas wspinaczki po zalodzonych ścianach czy lodospadach. Podejście na Elbrus ze schroniska jedenaście praktycznie pozbawione jest takich trudności technicznych. Po co więc alpiniści zabrali ze sobą ten sprzęt? Warto podkreślić, że zastanawiająca była sama ilość tych śrub, a nie sama ich obecność, ponieważ zespół Lewina, tak jak wspomniałem, wyznaczony został jako jedna z ekip ratunkowych, więc w razie wypadku, aby udzielić pomocy, mogli oni potrzebować śrub lodowych, by dostać się do poszkodowanego znajdującego się w niedostępnym terenie. Szybko pojawiły się plotki wśród ratowników, że grupa nie zdradzała kierownikom Turiady prawdziwych celów swojej ekspedycji i dlatego mieli oni przy sobie tak wiele śrub lodowych, a doktor Farbstein testował na uczestnikach leki poprawiające aklimatyzację, które były podobno jakimiś adaptogenami i to one mogły spowodować uszkodzenie narządów wewnętrznych i śmierć. Ale ta teoria nigdy nie została potwierdzona.
Rozdział drugi. Tragiczna noc. W tym rozdziale omówię wydarzenia, które później udało się wyjaśnić lub znaleziono potencjalną przyczynę takiego przebiegu zdarzeń. Osoby wspinające się w tamtych czasach w Kaukazie w bardzo prosty sposób uzasadniły, dlaczego według nich grupa wyposażona była w tak dużą ilość śrub lodowych. Otóż radzieckie śruby wykonane były z tytanu i były cenione wśród zachodnich wspinaczy za ich trwałość i niższą wagę. W Kaukazie dochodziło więc do handlu pomiędzy grupami alpinistów radzieckich i zachodnich. Na przykład za kilkanaście śrub można było dostać nowe buty wysokogórskie zachodniej marki. Inna wersja mówi o tym, że zachodni alpiniści pozyskiwali śruby nie po to, by ich używać, tylko sprzedawać jubilerom, którzy dobrze płacili za tytan wysokiej jakości. Znalazłem relacje starszych alpinistów rosyjskich, którzy jednoznacznie twierdzili, że handel z jubilerami nie ma z tym kompletnie nic wspólnego i chodziło wyłącznie o to, że te radzieckie śruby produkowane były z tytanu i były właśnie sporo lżejsze i trwalsze od stalowych śrub dostępnych na zachodzie. Szybko zaczęto podejrzewać, dlaczego na miejscu wypadku nie odnaleziono całego sprzętu zaginionych. O jego zniknięcie zaczęto podejrzewać grupy poszukiwawcze, grupy ratunkowe, które najprawdopodobniej te co bardziej wartościowe przedmioty mogły po prostu ukraść. Niewykluczone też, że część tego sprzętu została porwana przez wiatr lub przysypana przez śnieg i nigdy nie została odnaleziona. Tym kradzieżom mógł sprzyjać fakt, że na miejscu tej tragedii znajdowało się wówczas bardzo wiele wypraw ratunkowych, poszukiwawczych, bardzo duże ilości osób znajdowały się w pobliżu, a jak wiadomo, gdy jest duży tłum, no to łatwiej coś po prostu ukraść. Co interesujące, według ratowników Odincow przeżył tak naprawdę dzięki Japończykowi, który postanowił wydostać się z jamy i rozpoczął zejście. To właśnie on udrożnił korytarz, pozwalając świeżemu powietrzu dostać się do środka, a to sprawiło, że Rosjanin się ocknął. Skąd wewnątrz jamy śnieżnej znalazła się plama krwi? Według ratowników, którzy dotarli na miejsce zdarzenia, plama mogła pochodzić od obrażeń Olega Bułdanowa, ale biorąc pod uwagę niedostateczną aklimatyzację grupy, można też założyć, że któryś z uczestników zaczął wykazywać objawy choroby wysokościowej, obrzęku płuc lub obrzęku mózgu, a właśnie w przypadku obrzęku płuc jednym z jego objawów jest kaszel krwią. To nieracjonalne zachowanie Olega i taki trudny kontakt z nim również może wskazywać, że cierpiał on już na objawy choroby wysokościowej. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną zgonu wszystkich uczestników była hipotermia. Zaawansowane stadium hipotermii sprawia, że człowiek odczuwa ciepło. Ofiary hipotermii odnajdywane są właśnie z rozpiętymi kurtkami lub ze zdjętą inną częścią garderoby.
Zauważyłem, że w dostępnych źródłach opisujących tę historię często podkreśla się, że ze względu na doświadczenie grupy, ciepłą odzież i dobre wyposażenie, oficjalna wersja o hipotermii jest mało wiarygodna i często jej krytycy doszukują się innych tajemniczych przyczyn dramatu. Doświadczony alpinista Jewgenij Bujanow postanowił dokładnie przeanalizować elementy tego wypadku i doszedł on do takich wniosków. Problemy grupy zaczęły się podczas drugiego biwaku, uszkodzona jama śnieżna, aż osiem osób wewnątrz, wyczerpanie psychiczne i fizyczne. Na to nałożyły się trudne warunki pogodowe, silny wiatr, temperatura w okolicy zera i duża wilgotność. Niewystarczająca aklimatyzacja grupy do dłuższego pobytu na wysokości czterech i pół tysiąca metrów. Na dodatek sytuację pogorszyło długotrwałe przebywanie grupy w ciasnej jamie śnieżnej, gdzie panowała duża wilgotność powietrza, które było z kolei ubogie w tlen. Niższa zawartość tlenu wzmagała niedotlenienie. Uszkodzona jama śnieżna mogła mieć problemy z wentylacją, oddechy uczestników również sprawiały, że tego tlenu było mniej. Korzystanie w jamie z pieca naftowego, używanie urotropiny do rozpalania palnika Primusa mogło wydzielać trujący kwas cyjanowodorowy i to mogło doprowadzić do zatrucia tlenkiem węgla. Z kolei to, co mogło przyczynić się do hipotermii alpinistów, to przemoknięcie odzieży. Puch zawarty w ich kurtkach charakteryzuje się higroskopijnością, w związku z czym może wchłaniać wodę niekoniecznie przy bezpośrednim kontakcie ze śniegiem, ale także z powietrza, a mokry puch traci właściwości termoizolacyjne. Samo oddychanie wydziela dużo wilgoci, zmęczenie się podczas próby zejścia również sprzyjało przepoceniu ubrań, a tym samym ich przemoczeniu od środka. Ratownicy podkreślali, że zarówno kurtka Odincowa, jak i kurtka lekarza Siergieja były całkowicie mokre. Kolejnym czynnikiem przyspieszającym proces hipotermii była niska aktywność fizyczna uczestników ekspedycji, ponieważ w jamie śnieżnej było bardzo ciasno, nie mogli się oni ruszać i ich organizmy nie były więc w ten sposób rozgrzewane przez ruch. Kolejny ciekawy wątek dotyczy ofiar leżących na zewnątrz, ponieważ na ich twarzach dostrzeżono taką warstwę lodu, co podobno wskazywało na to, że za życia długo leżeli oni na śniegu. I według Bujanowa było to spowodowane tym, że po wyjściu z jamy, aby schronić się przed silnym wiatrem, Rosjanie położyli się po prostu na śniegu. Według Jewgenija wszystkie pozostałe aspekty, takie jak kałuża w jamie śnieżnej czy te włosy w żołądku, nie były przyczyną wypadku, a po prostu jego skutkiem.
Według niego plama mogła powstać w wyniku zatrucia, któryś z uczestników mógł wymiotować krwią lub mogła ona pochodzić właśnie z tej rany widocznej na twarzy Olega Bułdakowa. Znalazłem jeszcze jedno wyjaśnienie tłumaczące, dlaczego ofiary zostały odnalezione ze zdjętymi butami. Otóż podobno w wyniku niedotlenienia może dojść do spuchnięcia stóp. Alpiniści, czując wtedy ucisk, mogli zdjąć obuwie, a później nie byli w stanie już go ponownie założyć. Kolejnym interesującym wątkiem, o którym warto powiedzieć, są objawy choroby wysokościowej. Mogą one tłumaczyć niektóre sytuacje zastane na miejscu przez ratowników i wspomniałem już o krwawym kaszlu, obrzęku stóp, lecz kolejnym z objawów tej choroby mogą być problemy żołądkowe, biegunka. Właśnie to mogło być przyczyną opuszczenia przez trzech alpinistów nocą swojego schronienia. Do tego mogły wystąpić także inne objawy jak zaburzenia równowagi, omamy czy zawroty głowy. Być może to właśnie dlatego Rosjanie zostali odnalezieni z opuszczonymi spodniami. Przyczyną biegunki niekoniecznie musiała być choroba, ale nawet roztopienie i wypicie zanieczyszczonego śniegu, o który w tak popularnym miejscu jak Elbrus nie trudno i mogło to wywołać zatrucie. Ustalono, że grupa Lewina najprawdopodobniej nie posiadała leków przeciwbiegunkowych. Rozdział trzeci. Kolejne znaki zapytania. W tej historii jest wiele niewyjaśnionych zdarzeń, być może jedną z osób, za sprawą której pytań jest zdecydowanie dużo więcej niż odpowiedzi, jest jeden z ocalałych, Odincow. Dlaczego? Otóż gdy został on odnaleziony, opowiadał ratownikom, co zaszło podczas dwóch ostatnich dni, lecz kiedy dotarł już do schroniska, w tej historii ponownie pojawiła się postać, o której już raz wspominałem. O kim mowa? Otóż przy Odincowie szybko znalazł się wtedy Leonid Ebril, kierownik innej grupy, która jako jedyna, mimo braku wszczęcia alarmu i mimo złej pogody, wyruszyła na poszukiwania zespołu Lewina. Podobno po tej rozmowie z Ebrilem Odincow zmienił swoje zeznania. Problem z wyjaśnieniem tej wielkiej tragedii na Elbrusie polega też na tym, że późniejszego śledztwa nie przeprowadzono dokładnie, a zeznania uczestników nie zawsze były spójne. Z tego powodu w jednych źródłach znajdziemy informację, że korzystanie z palników mogło przyczynić się do zatrucia grupy, z kolei w innych źródłach znajdziemy informację, że uczestnicy nie posiadali palnika, co oznacza, że niektóre teorie o zatruciu są dużo mniej prawdopodobne. Ale z kolei inne opinie wskazujące, że to odwodnienie przyczyniło się do osłabienia alpinistów, są wówczas dużo bardziej realne. Najbardziej tajemniczymi odkryciami na miejscu tragedii, których nigdy nie wyjaśniono, były po pierwsze zniszczony radiotelefon Lewina, po drugie włosy znalezione w żołądku jednego z uczestników. Czy w nocy doszło do bójki, sprzeczki pomiędzy uczestnikami, stąd powstała plama, dlatego też radiotelefon został zniszczony?
Żadne źródła nie wspominają o zeznaniach ocalałego Japończyka. Wszystkie relacje z tamtej nocy bazują wyłącznie na wspomnieniach Rosjanina. Co ciekawe, grupa Lewina podjęła decyzję o biwaku między innymi ze względu na przeszkolenie ekipy stworzenia jam śnieżnych, aby móc wykorzystać tę wiedzę i umiejętności podczas zbliżającej się ekspedycji do Pamiru. Jej celem było nie tylko uzyskanie doświadczenia w górach wysokich, ale także poszukiwanie zaginionej ekspedycji Petera Klochkova, która przepadła tam latem zeszłego roku. O tej wyprawie i również takich tajemniczych okolicznościach zaginięcia powstał już odcinek na kanale kilka lat temu i zostawię do niego link w opisie i również w komentarzu pod materiałem. Podczas tamtych kilku majowych dni ze zboczy Elbrusa w sumie zwieziono aż jedenaście ciał. Choć od tych wydarzeń minęło ponad trzydzieści lat, to na tej górze wciąż często dochodzi do wypadków. Elbrus ze względu na swoją popularność i stosunkowo łatwą dostępność przyciąga tysiące alpinistów każdego roku, również tych mało doświadczonych i nierozważnych. To oni najczęściej ulegają wypadkom na górze. To wszystko na dzisiaj. Bardzo jestem ciekaw waszej opinii na temat tej historii. Czy nasuwają się wam może jakieś pomysły na wyjaśnienie niektórych z tych wydarzeń? Jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzu pod filmem. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Dziękuję również wszystkim patronom. Widzimy się na szlaku oraz w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!